Hej Strzelce, witam Was, moi drodzy, na tygodniu wersji dla Waszego znaku zodiaku. Dwie części są te, tej tygodniówki, jedna jest dla singli, druga jest dla osób w różnych innych relacjach, kiedy nie czują się singlami. Pamiętajcie, że możecie sobie wymieniać tę energię, bo obie części są dla Waszego znaku zodiaku, a równocześnie też pamiętajcie o tym, że nie wszystko musi z Wami rezonować, dlatego że to są ogólne przesłania, więc tutaj znajdźcie to, co akurat najbardziej do Was przemawia, resztę po prostu pozbywajcie się, nawet nie, nie starajcie się zapamiętać. Pierwsza karta dla tej pierwszej grupy, Królowa Monet, i mamy Rycerza Mieczy, więc tu są dwie osoby. Jedna jest bardzo stabilnie myśląca o rodzinie, takich przyziemnych tematach, jeśli chodzi o życie. Tutaj nie, nie jest ta, ta osoba kimś spontanicznym absolutnie. To jest ktoś, kto najpierw musi wiedzieć o tym, że wszystko w jej otoczeniu, bo to jest kobieta, um, wszystko jest jakby połapane, tak mówiąc w przenośni, czyli wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest już zaplanowane i tak naprawdę ona tu wierzy w to, że nic od tego planu już nie może się wydarzyć, więc tutaj jakby dokłada tych swoich starań do tego, żeby nic nieprzewidzianego się nie wydarzyło, ok? Więc tutaj macie taką osobę w swoim otoczeniu. Może to być kobieta oczywiście, jak najbardziej, dlatego że Królowa Monet to jest bardziej tutaj energia kobiety. To może być wasza matka, to może być wasza żona, to może być jakaś bardzo ważna kobieta w waszym życiu. Może być szefowa oczywiście, więc ona tutaj bardzo pilnuje tego, żeby nie było jakiejś za bardzo spontaniczności, tylko jeśli nawet miałoby tak być, to najpierw tutaj te najważniejsze sprawy muszą być jakby ułożone po to, żeby ona miała ten spokój psychiczny, tak? Że wszystko jest pod kontrolą. Więc to jest zdecydowanie ktoś, kto lubi mieć kontrolę, ale taką bardziej nie narzucać coś, tylko raczej pod kątem um, jakby z, um, dla siebie samego tutaj mieć spokój taki, że może wszystko jest poukładane, ok? Teraz wy się pokazujecie tutaj, moi drodzy, w karcie Rycerza Mieczy, więc tutaj jest bardzo dużo takiego szaleństwa, takiej impulsywności, tutaj jest działanie. Tutaj e, jeśli wy czegoś chcecie, to po to idziecie, po prostu nawet się nie zastanawiacie e, przez chwilę, e, czy to jest ten czas, czy to jest dobry moment. Wy tutaj po prostu pędzicie. Wy tutaj musicie to zdobyć, osiągnąć, bo w tym i e, w tym momencie wam się urodził jakiś pomysł, czy po prostu jakiś pośpiech wam tutaj nakazuje, że albo teraz, albo wcale, więc wy jakby wybieracie to teraz i ja działam, i ja to dostanę, więc taka bardzo duża um, Bardzo duże takie agresywne, może trochę działanie, ale dla Was jakby nie ma rzeczy, których nie można załatwić, nie można zdobyć, więc poniekąd jest bardzo ładna energia, ale jakby są dwie sprzeczne osoby, dwie sprzeczne energie zupełnie. No i dzięki temu tutaj są jakieś konflikty w tym tygodniu między Wami. Jeśli to są dwie osoby, które są partnerami, bo to już Wy będziecie najbardziej wiedzieli, czy to jest Wasza partnerka, czy to jest Wasz partner, więc tutaj uważajcie na tą em-, na te emocje, na tą impulsywność niepotrzebną zupełnie, dlatego że oboje możecie tak naprawdę tutaj połączyć te swoje siły i wtedy możecie zdziałać dużo więcej niż tak w pojedynkę, um, nie licząc na siebie, ok? Więc tutaj jest tego typu energia. Teraz dalej mamy pazia buław, więc tutaj macie po pierwsze dla osób, które są rodzicami, tutaj macie dziecko. Bardzo się pokazuje takie dziecko, które jest powiedzmy nastolatkiem, raczej nie takie małe dziecko, tylko takie dziecko, które już wie, czego chce, dziecko, które szuka już swojego, układa sobie pomału to swoje życie, tą swoją karierę. Dziecko, które ma oczy dookoła głowy, dziecko, które wie, co się dzieje. Tutaj nie da się jakby nic ukryć przed tym, przed tym osobnikiem. Może to być też kuzyn, jeśli nie macie dziecka, to jest jakiś kuzyn, młoda osoba generalnie, jakaś prawdopodobnie z wami spokrewniona, ale, ale ktoś to tutaj też ma wpływ na tą waszą codzienność, więc tutaj tego typu się też energia pokazuje. Macie tutaj, moi drodzy, bo to jest jedna rzecz, która jest właściwie najbardziej ważna w tej, w tej karcie dla was akurat na ten tydzień, abyście tutaj słuchali tej osoby, co ona tutaj ma do przekazania, bo ona przynosi wam jakąś dobrą wieść, jakieś dobre nowiny, więc dobre nowiny, dobre zmiany, jakaś wiadomość, jakaś korespondencja, coś, na co już czekaliście od dłuższego czasu, więc jak najbardziej tu się skupcie rzeczywiście na tej osobie, bo ona może wam tutaj w czymś jakby dopomóc. Teraz dalej mamy kartę ośmiu buław, więc słuchajcie, teraz karta ośmiu buław jest bardzo taka też ważna, dlatego że tutaj się pokazują po pierwsze jakieś duże informacje, dużo komunikacji, kom-, takiej z otoczeniem. Musicie to trzymać bardzo, um, jak to się mówi, um, um, no, trzymajcie tą komunikację, to jest bardzo istotne tutaj, żebyście niczego nie ominęli, bo ta karta mówi o tym, że te informacje może wam tutaj coś uciec, coś bardzo istotnego, z, z czym wy tutaj, na co czekacie, albo z czym, coś, co jest um, Bardzo ważne dla Was w tym momencie, bo macie jakiś plan przed sobą i jakby wręcz czekacie na tą informację i od tej informacji tutaj bardzo dużo rzeczy zależy, więc uważajcie tutaj, nie omińcie tego, nie przegapcie, bo to jest taki bardzo osiem buław to jest karta, która strasznie szybko się tutaj coś dzieje, więc łatwo jest tą energię przegapić, więc tutaj uważajcie na to, bo, bo są jakieś ważne, istotne maile, telefony, rzeczy, które dla Was są naprawdę bardzo ważne w tym okresie czasu. Dla części z Was, moi drodzy, tutaj w ogóle ten tydzień mi się bardzo pokazywał w różnych znakach zodiaku jako urlopy, jako jakieś wyjazdy, odpoczynki, bardzo dużo tutaj, co jest bardzo zrozumiałe zresztą, więc tutaj nie, nie czepiam się tego, tylko chodzi mi o to, że też w tej karcie dla Was tu się pokazuje jakiś, jakaś podróż, jakiś, jakiś wyjazd. Bardzo się w ośmiu buławach pokazuje samolot, czyli powietrze, samolot, podróż jakaś taka właśnie dużo dalej niż normalnie normalnie byście sobie na to mogli pozwalać, więc samolot, tak, tak, jakaś bardzo duża, duży, um, duża odległość, ok, której się nie da tak pokonać samochodem, ok, w tym sensie. Co dalej jeszcze? Tutaj może być dla części z Was w tej samej karcie pokazana zmiana domu, więc to jest też tak jakby tu się przenosimy, przeprowadzamy, ktoś będzie tutaj jakby w takiej energii, że na coś czekacie, na jakąś wiadomość, na jakieś e, e, pozwolenie, żebyście mogli tutaj ruszyć z jakimś tematem. I na koniec ta karta ośmiu buław mówi o tym, że jak coś się zaczyna pomału dziać, tutaj zacznie tak szaleńczo coś pędzić, że po prostu naprawdę uważajcie tutaj w tym tygodniu, bo mm, łatwo będzie coś właśnie przegapić przez to, że zacznie tu się bardzo szybko to, to tempo narzucać, ok? Ciągły ruch tu się pokazuje w tym tygodniu, jakieś, tak jak powiedziałam, wakacje, jakieś zwiedzanie. Jeśli chodzi o pracę, to tutaj są bardzo duże postępy w tej pracy dla Was. I tak jak już też powiedziałam, zmiany, które z czasem nabierają niesamowitego tempa po długim oczekiwaniu. Co jest też ważne, chcę Wam tutaj powiedzieć, to nie macie żadnych wielkich arkan. Więc tutaj niby jest codzienność, ale taka codzienność też bardzo jakby intensywna, ok? Więc nie ma takich niesamowitych zmian, tutaj nie ma jakichś wielkich, wielkich rzeczy, ale dużo się dzieje i tak czasami właśnie wy coś tutaj możecie nakręcać, otoczenie coś będzie nakręcało, więc uważajcie na to. Teraz następna karta, mamy cztery kielichy, moi drodzy, więc tak, Ta karta przede wszystkim tutaj pokazuje, że coś nam tutaj uciekło. Jakaś utracona szansa, jakaś utracona nadzieja, może to dotyczyć jakiejś osoby, kogoś, kto jest dla Was bardzo ważny, bo tu jest zranione serce zaraz za tym. Cztery kielichy to jest karta, która mówi, że nie widzicie tego, co macie przed nosem, ok? A coś, co jest tuż przed Wami, wy bardziej się skupiacie na tym właśnie, co już jakby się wydarzyło, coś, co już się nie da odkręcić i nawet wszystko jedno, jak długo będziecie nad tym dumali, to tutaj i tak nie ma powrotu do tego, ale cały czas wy macie tutaj albo osobę, albo jakieś wiadomości, które tutaj do Was zmierzają, coś, co jest bardzo istotne i wy macie tylko wyciągnąć rękę po to. Więc nie, jakby nie zapadajcie w taką energię um, braku chęci działania, energię, kiedy nic Was nie obchodzi, bo to, co i na czym Wam zależało, jest już stracone, więc bardzo, bardzo taka energia stagnacji, trochę nudy, może w związkach, ale też macie tutaj coś przegapioną, jakąś szansę, więc um, cały czas tutaj musicie jakby nie skupiać się za bardzo na tym. Macie koło siebie osobę, która lub jakaś szansa, która się Wam tutaj pokazuje, tylko jeśli będziecie tak jakby strasznie skupieni na tym właśnie, co już się wydarzyło, wy nie dostrzeżecie nawet tej szansy, że tutaj do Was ktoś przychodzi, coś, jakaś wiadomość, możecie coś przegapić, więc tutaj uwaga, bo tutaj jest coś wyczekiwane i może być przegapione, ok? Więc tutaj um, naprawdę bądźcie, miejcie oczy otwarte, nie siedźcie w takiej energii um, stagnacji, że nic już Wam się nie należy, nic nie dostaniecie. To jest bardzo ważne. I te trzy miecze, to tak, pierwsza rzecz to jest odcinanie się od jakichś osób, które Wam, czy też sytuacji, które Wam już tutaj nie wypaliły, nie powiodły się, wręcz Was zawiodły. Karta, która mówi o tym, że trzeba troszeczkę przecierpieć, co nie jest łatwe, coś Was tutaj zabolało niesamowicie, aż do, jak to się mówi, do szpiku kości, aż Was zabolało, ale, ale tutaj to nie znaczy, że macie już w tej energii pozostać, takiej zdrady, takiego, takiej energii, kiedy um, nie widzicie już sensu tkwienia w tym, w tej waszej przeszłości, więc tutaj ruszacie do przodu, ok?
Jakkolwiek, cokolwiek się tutaj dla Was objawia, bo Wy będziecie najlepiej wiedzieli, czy to jest osoba, czy to jest sytuacja, czy to jest jeszcze coś innego, to Wy tutaj macie wyciągnąć lekcję, iść do przodu, nie czekać, nie zadręczać siebie samych. Tutaj się już nic nie da z tym zrobić. I tak samo w tej karcie czterech kielichów, więc emocjonalnie tutaj nic nie da się już naprawić, idziemy dalej, ok? I macie tutaj już na koniec tego tygodnia macie asa kielichów, więc tutaj są uczucia, tu są emocje, tu są obfitość w ogóle ogólna i w pracy, powodzenie, i w życiu osobistym, i w takim biznesowym, rodzinnym. Naprawdę tutaj as kielichów to jest karta, która po prostu jest na każdy jedno, na każdy jeden temat odpowiedź na tak, że tutaj macie potencjał, że będzie dobrze i macie tylko po to wyciągać rękę, chwytać, bo to wam się należy, więc tutaj się nie zadręczajcie, coś do was idzie. Tutaj jest też często pokazana energia osoby, która chce wam zaoferować miłość lub wy jesteście tą osobą, która jest gotowa na to, żeby komuś już tutaj zaoferować miłość. Więc mimo tego, że jesteście w związkach, um, może te związki tutaj też będą przechodziły jakiś, powiedzmy, kryzys, bo tutaj w tych czterech kielichach to się pokazuje też. Uważajcie na alkohol, bo w tej karcie też to się zawsze pokazuje, chociaż macie tylko jedną taką kartę, ale mimo wszystko tutaj uwaga. I wszystko tu jest na najlepszej drodze. Macie jeszcze na wierzchu talii macie asa monet, więc tutaj kolejny as, który mówi o tym, że i w uczuciach, i w pracy tutaj wam wszystko się będzie ładnie układało, nie macie się czym martwić. Wystarczy tylko mieć pozytywne myślenie, przyciągać tę energię do siebie. Król monet mówi o tym, że tutaj dostaniecie to, co jest dla was ważne, a ważne są dla was materialna um, um, stabilizacja swojego życia, więc tutaj macie bardzo ładnie. Wszelkie zazdrosne osoby, ktoś, kto chce z wami chciał walczyć, czy walczył do tej pory, tutaj wszyscy są jakby w takiej energii uziemienia, więc nie bójcie się, tutaj to, co macie robić, to tylko wyciągać rękę, działać, otwierać oczy, łapać szansę, która wam jest tutaj podarowana i będzie dobrze. Także tyle mam dla was, moi drogie strzelce, jeśli chodzi o tą pierwszą część. Pamiętajcie, że gdyby tutaj z wami to nie rezonowało w żaden sposób, to spróbujcie obejrzeć tą drugą część. Ja nie wiem, co w niej będzie, ale może akurat tam będzie coś dla was bardziej istotnego. A tymczasem wam dziękuję, życzę udanego tygodnia, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, moi kochani. Wszystkiego dobrego wam życzę.
I witam wszystkie moje drogie zodiakalne strzelce. Mm, tylko przypominam o tym, ta część jest dla singli, ale też pamiętajcie o tym, że możecie oczywiście zajrzeć do tej pierwszej części, gdyby, gdyby ta właśnie z Wami w żaden sposób tutaj nie rezonowała, czy też mało by było takiej energii, która Wam się potwierdza. Nie musicie być osobami, które szukają tylko i wyłącznie uczuć nowych osób, emocji w, w takim sensie właśnie miłosnym. Więc zdecydowanie tutaj też ta pierwsza część może dla Was w jakikolwiek sposób rezonować. Po prostu pomijajcie rzeczy, które do Was tutaj nie przemawiają. Sorry, muszę tutaj zajrzeć. Ok. I mm, czasami możecie odnaleźć coś, coś bardziej istotnego dla Was, czy coś, jakąś dodatkową informację, która też będzie tutaj jakby dosyć ważna dla Was. Dobrze, zaczynam od pierwszej karty. Słuchajcie, <laughs> tak jak już powiedziałam, w tej pierwszej części tutaj dużo znaków zodiaków ma właśnie te urlopy pokazane, jakieś wycieczki, podróże, więc to jednoznacznie pokazuje właśnie jakieś podróże. Tutaj macie na spodzie, macie rydwan, więc też chcę już go Wam od razu pokazać. To też jest podróż, to też jest jakaś wycieczka, a gdzieś tutaj zmierzacie. A pomijając to, że tutaj jest jakiś cel do osiągnięcia i Wy też tutaj będziecie jakby w takiej energii um, dążenia do tego, żeby coś zrealizować. Cztery miecze, przerwa, odkładamy wszystko na później, trzeba odpocząć, trzeba zregenerować swoje siły, nabrać pozytywnej energii. Karta, która mówi odciągaj swoje postanowienia w, jakby troszeczkę w czasie. Tu trzeba się nad czymś bardzo zastanowić, gdyby to do, dotyczyło osoby, sytuacji, ponieważ mamy asa buław, to tutaj zdecydowanie dobrze, nad wszystkim się trzeba zastanowić, przemyśleć, nie spieszyć się. Pokazuje się, że tu i tak będzie wszystko dobrze, bo mamy króla monet, więc bardzo taka fajna osoba, która wspiera, która kocha, która dzieli się, zawsze jest koło Was, ktoś, kto na wyciągniętej ręce ma swoje serducho, ale też jakby nie, mimo tego, że jest tak serdeczna, pomocna, to nie, dostajecie cały czas oczywiście coś od tej osoby, ale to nie znaczy, że dostajecie to, o czym zawsze marzyliście, więc macie wszystko, ale tak jakby no nie do końca ta energia jest zgodna z tym, czego wy byście sobie życzyli, więc to jest tak w tej karcie Króla Monet. As buław, więc tutaj jest jakiś romans, tu jest jakiś potencjał na romans, na jakieś uczucie, na jakieś zauroczenie, albo wy jesteście kimś zauroczeni, albo ktoś jest z wami. Tutaj się pokazuje koziorożec, ale też właśnie wasza energia strzelca, więc tutaj mamy jakąś taką energię ognia i, i finansów, tak? Ziemska energia, więc tak dosyć, powiedzmy, um, jakby to najlepiej określić, energia taka czasami troszeczkę sprzeczna, ale tak jakby jesteście w stanie oboje sobie dać tutaj dużo, dużo przyjemności, ok? Czy też takiego, takiej energii zadowolenia, spełnienia, więc tak jakby uzupełniacie się, ok? O, tego wyrazu mi brakowało. Pięć e, mieczy, więc tak, będziemy tutaj obstawali przy swoim zdaniu. Nikt nie chce tutaj ustąpić, jest rywalizacja pokazana, ktoś jest prawdopodobnie też zazdrosny o was, o waszą osobę lub wy jesteście zazdrośni tutaj o kogoś. Ktoś tutaj musi wygrać, ktoś musi jakby spauzować, od, podziękować, zrezygnować z tej, z tej rywalizacji. No, no tak to jest, że właściwie jest tylko jedno miejsce tutaj na pierwsze podium wygranej, więc cała reszta musi już zejść na plan drugi czy tam trzeci. Ale wy to dostaniecie. Pamiętajcie tylko, pomyślcie o tym troszeczkę, zanim tutaj zaczniecie tupać nogą i naprawdę się nad czymś zawzinać, dlatego że później, mimo tego, że wy to dostaniecie, to ta, to, to wam to, co przyniesie wam satysfakcję, równocześnie przyniesie wam troszeczkę smutku i no, takiej energii troszeczkę, jak to się mówi, takiego kaca moralnego, ok? Więc tutaj może być tak, że no nie, nie do końca będziecie aż tak bardzo zadowoleni, jakby się wam wydawało, że to, co dostaniecie, co osiągniecie, co zawsze marzyliście, żeby dostać, to może być, powiedzmy, nie wiem, wyższe stanowisko w pracy, tego typu energia, ok? A no to, no to tutaj się pokazuje, że dostaniecie to, ale jakby no to nie będzie tak, jak wy sobie to wy, wyobrażaliście. Teraz mamy kartę odrodzenia, więc druga szansa na coś. Może być tak, że tutaj z tą szansą właśnie od Asa Buław, bo tu jest i jakaś praca, i nauka, i jakieś doszkalanie się. Tak jak mówiłam wcześniej, też jest jakaś bardzo duży potencjał miłości, którą ktoś oferuje tutaj wam. Ważne, czy wy będziecie chcieli tutaj w to wchodzić, dlatego że karta odrodzenia mówi, że dostajecie coś, drugą szansę, tutaj się od kogoś oddalacie. Oddalacie się zdecydowanie od problemów, od osób, które się łączyły z tymi problemami. Karta odrodzenia mówi o tym, że zostawiacie wszystko za sobą i teraz wy i według tylko i wyłącznie siebie ruszacie do przodu. Ta karta mówi o tym też, że Ta druga szansa Wam się pokazuje, tylko czy Wy chcecie zrezygnować w tym momencie z tego, co Wy już macie, to, co już sobie tutaj pokazaliście, że Was zadowala, że Was uszczęśliwia, czy, czy Wy chcecie tutaj z tego rezygnować, więc to jest decyzja, którą podejmiecie, może Was cofnąć o krok do tyłu. Może to być też dobre, może to być przyjemne, ale równocześnie jednak będziecie już w takiej sytuacji no jednak cofania się do tyłu, więc no nie każdy sobie może poradzić z takim właśnie powrotem do czegoś, o czym wie, jak coś funkcjonuje i wie, że te zmiany, które wy sobie życzycie, nie są tak naprawdę do końca tutaj pewne, że one nastąpią. Siedem mieczy, moi drodzy. Karta złodziejaszka po pierwsze, więc tutaj uważajcie na portfele, w podróży, na jakieś przemieszczania się, w, nie wiem, w tramwajach, w sklepie, no wszystko jedno. Tutaj czy w domu, zamykajcie drzwi, bo pokazuje się ktoś, kto prawdopodobnie by będzie się chciał pokusić tutaj o coś, co według tej osoby się jej jak najbardziej należy. Więc może to być taka zwykła osoba, która przechodzi i myśli sobie, ja też, um, um, też mi się to należy, ok? Ale, ale tak naprawdę to tutaj bardziej bym podciągała tą kartę siedmiu mieczy od tego odchodzenia, właśnie z tego ciemnego miejsca, z tego, które już tutaj Was jakby zmęczyło. Karta, która mówi o tym, użyj swojej tutaj swojego sprytu, swojego rozumu, swojej energii takiej, rozejrzyj się dookoła, co ci się przyda i po prostu wychodź z tego, bo tutaj już nic lepszego Was nie czeka. Możecie być tylko w tylko i wyłącznie w tej samej energii, albo, albo ruszacie do przodu, to jest wasza decyzja, tak? I otoczenie wam tutaj sprzyja jak najbardziej, będziecie chcieli to wszystko zrobić tak jakby pod um, w takim momencie, kiedy nikt wam na ręce nie patrzy, bo tutaj jest parę rzeczy jeszcze do za, zabrania ze sobą i jakby nie, nie czujecie się w takiej emocji, w takiej energii bardzo, kiedy um, przynosi wam przyjemność, że ktoś was tutaj będzie jeszcze w związku z tym oceniał dodatkowo. Także tutaj jest tego typu um, sytuacja. I na koniec macie kapłankę, więc tutaj jest, no oczywiście tarot się pokazuje, ale też tutaj są, jest osoba, kobieta bardzo tajemnicza, która czasami jest w ukryciu, ale ktoś, kto wam jest bardzo serdecznie tutaj um, sprzyjający, więc uważajcie na to, żebyście jakby nie przegapili tej szansy tutaj, jakiejś właśnie kobiety. Może trzeba tutaj troszeczkę się bardziej rozejrzeć dookoła siebie. Może tutaj ktoś jest, kto może Wam coś wskazać, pokazać, a może już to robi w, a nawet w tym momencie, tylko Wy po prostu jakby jeszcze nie do końca jesteście pewni, czego Wy tak naprawdę chcecie. Um, czy powrotu, czy po prostu wychodzenia już z tego na dobre, żegnamy się i idziemy dalej. Um, Myślę, że to jest chyba taka główna energia, którą tutaj macie na ten tydzień, moi drodzy. Jeszcze tą kartę przypominam o tej karcie Rydwanu, więc tutaj jest podróż, tutaj może być tylko taka nie, nie za daleka. W tej pierwszej części się pokazywała jakaś podróż, urlopy, samoloty, podróże, jakieś tego typu rzeczy. Ale tu macie jeszcze raczka pokazanego, tutaj macie lwa, więc może to jest dla Was ważne. Rak się Wam w dwóch kartach właściwie nawet pokazuje, bo macie i w rydwanie, i macie w kapłance, więc ten raczek może być istotny dla Was. Kapłanka, ktoś, kto bardzo Wam chce tutaj dopomóc, ale też jeśli Wy sami tutaj jesteście w tej karcie pokazani, to jakby nie za bardzo tutaj się skupiajcie na przeszłości, na tym, żeby tutaj się doszukać jakiejś prawdy, bo tu jest doszukiwanie się prawdy, to odna-, odnajdy-, poszukiwanie odpowiedzi na jakiś temat. Um, więc jeśli Wam to nie jest specjalnie niezbędne do życia, to tutaj się powstrzymajcie, bo tutaj dostaniecie odpowiedź, ale później w, re-, w rezultacie możecie nie mieć takich przespanych nocy w związku z tymi prawdami, które tu się ujawnią. Więc tyle mam dla Was, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Mam nadzieję, że tutaj znajdziecie coś dla siebie. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam nowe osoby oczywiście do subskrypcji, jak zawsze. Um, I chyba tyle. Udanego tygodnia, udanych urlopów. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.